Siemano, z tej strony Leni.pl, a w tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić intro na szybko w Camtasia Studio 8. A więc pierwszy krok. Pierwszym krokiem jest wybranie tła do naszego intra. W moim przypadku dzisiaj to będzie Calot Banner 1, nie znam do końca angielskiego. Ja go troszeczkę rozciągnę, potem go zmniejszę, bo będzie za długi. Ja się zawsze przyciągam, żeby widział, co piszę. Ja zawsze robię, że rozciągam tak, ponieważ dla mnie to jest lepsze. Nie wiem, jak wy, jak chcecie. Ja się rozciągnę. I drugim krokiem jest wejście w zakładkę Callout i tutaj wpisujemy nasz tekst. Moim tekstem dzisiaj będzie poradnik do Camtasia Studio 8. Camtasia Studio 8. Trzecim krokiem, choć nie musicie, jest granie piosenki. Moją piosenką dzisiaj będzie muzyka R&B i to będzie tylko Long. Ostatnim krokiem, choć też nie jest musowy, jest dodanie translatu. Jak zawsze dodaję na końcu. Na końcu musimy go wkleić w to miejsce, gdzie chcemy, żeby ono było. Co jest? I teraz to będzie wyglądać tak. Przepraszam, źle wrzuciłem. A tak na końcu. A więc dziękuję Ci za obejrzenie tego poradnika. Zapraszam do lajkowania i do subskrybowania mojego kanału.